Mam czerwoną poduszkę, to jest tak jak czerwone serce, ponieważ dzisiaj y, moje serce jest gorące.
Wieczór, który...
Ja chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj mamy już lipiec, nie wiem, czy wiecie.
A ja mam serce.
No mamy lipiec, ale co z tego?
No co z tego, no lato, w pełni lato po prostu.
Lato.
Lato! Lato! A coś się zafałszowały.
Lato, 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 lato wszędzie.
Nie, tam było inaczej.
Zależy.
Tararara, tararara.
Wariowało, szalało moje serce. Czołówka.
Co, co, co. <laughs>
Dziś w programie naszym gościem będzie Joanna Sikora, specjalistka od efektów specjalnych w reklamie.
A poza tym będzie ta trzy kocalineczce.
I...
Misiu.
I Piotr Pręgowski, chłopak boski. <laughs>
Była sobie tu dziewuszka śliczna jak poranek, a przed bardzo miła i ten, no, dobrze wychowana.
Tak, to wszystko prawda. To ja, Calineczka, dzień dobry.
A no właśnie, było jeszcze coś, co wyróżniało piękną dzierlatkę. Otóż Calineczka była bardzo drobnej konstrukcji, żeby nie powiedzieć mała.
Dlaczego, żeby nie powiedzieć mała? Jestem mała, dlatego nazywają mnie Calineczka. Dzień dobry, bardzo proszę, z prawdziwą przyjemnością, że się tak wyrażę.
No, ale był pewien problem, prawda, Calineczko?
Jaki?
No, no przecież, przed, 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 no wiesz, no przed przyjaciółmi nie trzeba niczego ukrywać. Powiedzmy sobie innym wyraźnie, twój problem to właśnie to, że jesteś taka malutka.
No niestety, bardzo proszę, a mówią, że wielkość nie ma znaczenia.
No, tak mówią, ale <clears throat> czego to ludzie nie mówią. A więc wyjaśnimy wszystkim, o co tak naprawdę chodzi z tym rozmiarem.
Bo chodzi o to, że nie mogę sobie znaleźć żadnego chłopca, bo wszyscy są za duzi.
No ale przecież chłopiec może być większy od dziewczynki.
No niby może, no wielu chłopców było mną zainteresowanych, ale jak przychodziło to do czego, to wszyscy uciekali.
To wiesz co, Calineczka, to ja sobie tak myślę, to, to ty jesteś wolna, prawda?
Mhm.
To wiesz, to może byśmy się tak za... Tak chociaż raz byśmy się spotkali, co?
Tak, tak, spotkajmy się.
To wiesz co? To żeby nie czekać, to spotkajmy się teraz.
No to już, chodź.
To, to cześć, Calineczka.
No cześć.
A powiedz, Calineczka, a co słychać u ciebie?
A, ja to się bardzo cieszę, że ty jesteś taki duży.
A, no tak, a, a co poza tym słychać, powiedz?
A bo wiesz, bo ja w ogóle to lubię dużych chłopców.
No ja, tak, ja wiem. A powiedz, Calineczka, a powiedz, a co, a co słychać u ciebie?
A tak naprawdę to wolę większych niż mniejszych. Oj, chyba nawet tych małych to naprawdę nie lubię, ale tych dużych, dużych chłopaków tak lubię.
To wiesz co, wiesz co, Calineczka, to <clears throat> wiesz co, bo kurczę, ja sobie przypomniałem właśnie, że ten, że tam mam taką sprawę do załatwienia, to ja polecę już, wiesz.
Że co? Już musisz iść?
No muszę niestety, kurczę, chciałem, wiesz, pogadać, ale muszę lecieć niestety, no.
Naszym gościem jest Joanna Sikora, specjalistka od efektów specjalnych w reklamie i scenograf. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Chciałyśmy coś się dowiedzieć o zawodzie, który wykonujesz. Czy to jest tak, że skończyłaś jakąś szkołę, czy jest w ogóle taka szkoła, gdzie można nauczyć się, jak zrobić na przykład ładne ciastko, żeby dobrze wyglądało w telewizji i skusiło potencjalnego nabywcę swoim wyglądem?
Czy ja myślę sobie, że na świecie są takie szkoły, natomiast w Polsce ich nie ma. Jest a jedyna szkoła, do której można chodzić, to jest scenografia, ale to jest scenografia teatralna. I to generalnie ma niewiele wspólnego ani z filmem, ani tym bardziej z reklamą. Um, no i to chyba tyle.
Czyli ty najpierw byłaś scenografem, a potem sama
A gdzie ty się na...
Nie, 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 nie,
metodą prób i błędów się nauczyłaś.
To jak to było?
nie, nie. To, to było tak, że ja a jakby zawodu uczyłam się w pracy poprzez to, że ktoś e, kiedyś wpadł na taki pomysł, że mogłabym zostać jego asystentką i, i właściwie zaczęłam pracę od asystowania i, i faktycznie to była asystentka scenografa.
To gdzie się uczyłaś swego zawodu?
Ja miałam taką nadzieję, że może a oczywiście po iluś tam latach pracy dojdę do tego, że będę samodzielnym scenografem i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem w międzyczasie okazało się, że jest jeszcze kilka innych rzeczy, które są dla mnie fajniejsze, które mnie bardziej interesują, czyli na przykład właśnie te różnego rodzaju efekty specjalne, jeżeli to tak można nazwać, albo właśnie robienie mock-upów, albo robienie makiet, albo jakby również pewnego rodzaju działalność scenograficzna, ale nie scenografia tak do końca.
Co to są? Co to są mock-upy?
Tak, bo
Nie każdy może.
Mock-upy to jest dla potrzeb reklamy zbudowany, stworzony, sklejony produkt, dlatego że jakby taki oryginalny produkt, który, który się reklamuje, oczywiście sam w sobie no, jest interesujący, natomiast najczęściej jest to rzecz, która wychodzi z fabryki i, i jest, nie wiem, troszeczkę zniszczona.
ciężko się fotografuje, tak?
Trzeba po prostu od nowa ją skleić. Dostaje się wtedy gotowe materiały, a dokładnie takie same jak ten produkt wygląda i się ten mock-up robi sztuczny. Na, na przykład kostkę masła trudno by było fotografować, bo biorąc pod uwagę, jaka jest tutaj temperatura i taka sama temperatura jest w każdej hali, to, to, to masło by się rozpuściło.
Czyli to masło, jak my widzimy, ten nóż jedzie po maśle, to to nie to?
Nie, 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 ja mówię w tym momencie o zamkniętym maśle.
Aha.
O zamkniętej kostce, która, wiesz, może być generalnie z wszystkiego zrobiona.
Jakby końcowe,
Ważne tylko, żeby ten papier, który jest na wierzchu, był równo nałożony, tam odpowiednie odstępy i tak dalej, i tak dalej.
A jak jest reklama na przykład lodów, jak się tak łyżeczką ciągnie, one się tak ładnie zwijają.
A no to już jest praca dla stylisty i to jest oryginał najczęściej.
Dla stylisty.
Ewentualnie może dla stylisty od jedzenia.
Czyli jest stylista od
Mhm.
Stylista od jedzenia.
y, nakładania,
Jedzenia. Nie, od jedzenia. W ogóle stylista od jedzenia.
znaczy od, od y, nabierania lodów.
A gorący
Tak, tak, tak.
Nie prawda.
kotlet na przykład, bo to chyba nie jest wiecznie od dziesięciu godzin fotografowany, gorący.
parujący ładnie.
Nie, to jest trzydzieści kotletów i te trzydzieści kotletów dokładnie tak samo wyglądają, są dokładnie w ten sam sposób smażone.
Mhm. Ale takie zjadliwe?
Oczywiście one są troszeczkę, znaczy umówmy się, kotlet na pewno jest zjadliwy, natomiast jest nieprzyprawiony, bo, bo fotografując kotlet nikomu nie zależy na tym, żeby on był słony, prawda, bo tego nie widać, on ma być ładny.
Zjadliwe?
W związku
Ale
Ale jest
z tym
to, że on tak, to, że on taki
prawdziwy, ale jest prawdziwy.
tak, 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 tak.
A jak się robi, że on tak ładnie paruje?
gorący jest, tak.
To są dwie metody. Albo tych kotletów jest właśnie trzydzieści i co duble, co dubel są wymieniane i one są wiecznie gorące i wiecznie parują. Poza tym jest taka teoria, że tak naprawdę nic nie zastąpi prawdziwego dymu, nawet różnego rodzaju sztuczne dymy, które są do, do potraw, to wprawne oko rozróżni, że to jest właśnie sztuczny dym, czyli to jest ta druga szkoła, że można jakby grać cały czas tego samego kotleta, dopóki on jeszcze wygląda ładnie, a tylko go sztucznie dymić. No ale mówię, są, są tacy reżyserowie, którzy się na to nie zgadzają.
A jak się sztucznie dymi? A jak się sztucznie dymi kotleta?
Są takie specjalne preparaty, które można kupić w specjalistycznych sklepach, których, a w Warszawie znam jeden, ale, ale generalnie poza...
A co to jest? To jest jakiś spray? Czy to jest...
Nie, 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 to, to jest albo dwuskładnikowy specyfik i dzięki temu, że jedna substancja jest koło drugiej, zachodzi reakcja i to paruje, albo to jest taka forma takiego małego kadzidełka z gruszką na końcu i generalnie tym się zadymia.
Że zachodzi reakcja, tak?
No albo jeszcze jest kilka jakichś innych sposobów, jakby każdy ma swoje sposoby.
A czy, a czy kupy ptasie są do podrobienia?
Są. <laughs>
A z czego się robi kupy ptasie?
Jak... Może Małgosiu, ja myślę, że tak.
Po muzyce, po muzyce?
Posłuchamy teraz muzyki, a później o tych ptasich kupach.
Dobrze. Rozmawiamy ze specjalistką od efektów specjalnych, Joanną Sikorą. Tak a propos tych ym, kup ptasich.
Ptasi. To jak, jak się przygotowuje?
<laughs> Są do podrobienia, tak?
Są, są, są.
I jakie składniki są w tych kupach?
Znaczy, zaczynając od początku. Najpierw się pojawia problem, że do jakiegoś tam konkretnego filmu potrzebna jest konkretna rzecz, czyli właśnie ta kupa ptasia, ponieważ to przewiduje scenariusz, że, że samochód ma być na komendę, jeszcze na dokładkę w ściśle określonych miejscach, że tak zapaskudzony przez te ptaki, prawda?
Zbombardowany.
Mhm.
No to mm, trzeba się jakby zastanowić, jak ta kupa wygląda i oczywiście Nie ma takiej możliwości, żeby tą oryginalną tak brać i, nie wiem, napełniać strzykawki. I w związku z tym trzeba jakby sobie pójść dookoła i zastanowić się, jaka, jaka rzecz mogłaby dobrze podrobić. Ja akurat wpadłam na pomysł, że do tego celu użyję takiego mocno namoczonego papieru toaletowego starej jakości, taki szary, szary.
Mhm.
A oczywiście pierwszy problem pojawił się już na etapie, gdzie taki papier jeszcze dostać. <laughs> No ale udało mi się, namaczałam go, dzięki temu zrobiła się taka papka rozdrobniona i potem tylko tą papkę kolorowałam i do strzykawki nabierałam określone porcje, czyli jakby już na samych zdjęciach z reżyserem i z operatorem ustaliliśmy sobie, jakiej wielkości ta kupa nas
Mhm. Białe z szarym i z czarnym. Z taką zieloną wodą.
Ale, ale co to było tak, że sobie brałaś szybę i sobie tak w domu próbowałaś chlap, o, ta kupa jest okej, a ta jest taka jakaś niekupowata.
satysfakcjonuje. Tak, tak. Tak, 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 dokładnie tak. I mało, że ja, że ja sobie musiałam próbować, to jeszcze musiałam przedstawić agencji i klientowi, jakby, nie
Jestem bardzo
Klient musiał zatwierdzić kupę,
wiem, tam
ciekawa.
tak?
dwadzieścia rodzajów kup, prawda, i która jest najlepsza.
Mhm. I sobie
Czyli
Tak,
wybierali, która
zazwyczaj
tak.
kupa.
przygotowujesz się w domu, jeszcze sprawdzę.
Mhm, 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 mhm.
To jak na przykład, jakbyś zrobiła reklamę prezerwatyw? To mnie bardzo interesuje. Nakładanie, że nie pęka, że...
Nie wiem, nie zastanawiałam się <laughs> nigdy nad tym.
A czy Polacy zrobili kiedyś reklamę prezerwatyw?
Z tego co wiem, nie, natomiast ostatnio przymierzali się do takowej reklamy.
A czyli za jakieś pięć lat się pojawi?
Miała być i miała być bardzo śmieszna i, i, i miała być jeszcze tylko z użyciem pagerów, czyli jakby um, trzy czwarte treści było poprzez pager i, i to było takie dowcipne, ale jednak ten projekt, o ile mi wiadomo, spadł i szczerze mówiąc nie wiem dlaczego. Może to było za odważne.
A czy ty miałaś w tym coś yy, maczać palce?
Znaczy miałabym, miałabym w tym coś zrobić, dokładnie zajmować się tymi prezerwatywami.
I co miałabyś zrobić? Sztuczną prezerwatywę?
Tak. <laughs> Nie wiem, czy zrobić sztuczną prezerwatywę, bo przyznam się szczerze, że nie mam, nie mam pojęcia, jakiej marki te <laughs> prezerwatywy były.
Ale dbać o to, żeby wyglądały dobrze, tak?
W związku z tym na pewno, gdyby doszło do takiej realizacji, musiałabym ją w jakiś tam sposób sprawdzić, czy ona dokładnie się zachowuje tak, jak powinna i tak dalej, i tak dalej.
A zda...
Podejrzewam, że nie robiłabym sztucznej prezerwatywy, ale pewnie musiałabym zdokumentować wszystkie prezerwatywy, jakie są na rynku, <laughs> które są jakby...
Znaczy ona sama w sobie już jest sztuczna, tylko chodziło mi o to, że jakąś makietę, wiesz, ja nie wiem, jak to działa.
Na coś trzeba ją naciągać.
Nie wiem, na przykład jeżeli by była taka, taka potrzeba, nie wiem, demonstrowania, to pewnie podejrzewam, że trzeba by było zbudować tą prezerwatywę jakby dużo większą, bo, bo w oryginale byłaby, nie wiem, za
Nie byłoby
Za mała
mała. Mhm, mhm, dokładnie.
czytelne po prostu to, co się dzieje, tak? A czy zdarzyło ci się coś takiego w pracy, że, mia- że nie można było zrobić dubla danego ujęcia i, i tam trzeba było wykorzystać twoją pracę i bałaś się, że po prostu ten jeden, jedyny i nie wyjdzie, tak?
Raz i nigdy więcej.
Że, to, że przede wszystkim to, co ty miałaś zrobić, to było, to,
Że raz coś można spalić, czy
Dokładnie, było powtórzyć, że musiało być nagrane praktycznie
to nie można było tego powtórzyć.
raz.
Nie, nie, nie zdarzyło mi się to, nie, dlatego że ja...
za pierwszym razem. Nie było takiej sytuacji. Z reguły masz komfort, że...
Nie, to, to nie jest, że ja mam komfort, tylko to jest jakby moim obowiązkiem, że muszę komuś dawać komfort.
Poprzez swoją pracę, że muszę komuś zabezpieczać minimum dwadzieścia jakichś tam rzeczy, żeby dwadzieścia razy zrobić dubel, minimum.
Mhm. Aby jednak wybrać najlepsze ujęcie, tak?
Tak, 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 bo, bo w reklamie jednak bardzo dużo się robi tych dubli, żeby zaspokoić wszystkie potrzeby i reżysera, i, i, i agencji, i klientów, i, i wszystkich, i wszystkich. W związku z tym nie ma takiej możliwości, żeby zrobić jeden dubel.
Klienci są kapryśni?
No tak, ale jakby to był jakiś wy, wybuch albo coś takiego, co po prostu się musiałoby rozpaść, wiesz, to...
Jak wszyscy ludzie. Znaczy, na pewno, na pewno jednym dublem były takie filmy um, ubezpieczeniowe, że tak powiem, firmy ubezpieczeniowej, a z powodzią i z pożarem, i to był jeden dubel. Było wybudowane mieszkanie i to był jeden dubel i na tym jednym dublu musiało się wszystko udać. Ale jakby było to spowodowane głównie a jakby finansami, że nie stać było tego projektu na to, żeby wybudować takich mieszkań na przykład pięć. I pięć ich palić, czy pięć topić, a nie tym, że to było niemożliwe.
Mhm.
I czy twoja praca jest stresująca? Czy denerwujesz się bardzo, że coś nie wyjdzie?
Jest. Mhm.
Denerwujesz się, że coś nie wypali?
Mhm.
To, że na przykład torcik zamiast stać, to się rozpłynie albo rozwali, tak?
Tak, dokładnie. Miałam, miałam odnośnie tortu kiedyś taką sytuację.